W dzisiejszej Ewangelii Jezus ukazuje nam, co jest największym znakiem miłości Boga do człowieka. Tym największym znakiem jest sam Jezus Chrystus, Jego życie, a szczególnie Jego męka, Jego śmierć i Jego zmartwychwstanie. Jezus jest największym znakiem miłości Boga do nas. Kiedy może przyjdzie taki moment w Twoim życiu, kiedy wszystko będzie Ci mówiło, że Bóg nie kocha Ciebie, że Bóg Ciebie zostawił, to przypominaj sobie o tym najważniejszym znaku, największym znaku miłości Boga do Ciebie. Możesz wtedy przypomnieć sobie o Jezusie, który dla Ciebie przyszedł na świat, o Jezusie, który umarł za Twoje i moje grzechy, który Ciebie i mnie zbawił, uratował od piekła. Przypomnij sobie wtedy o Jezusie, który z miłości do Ciebie i do mnie zmartwychwstał i otworzył nam drogę do nieba.